Pierwszy odbył się w maju ze sporym sukcesem, drugi w minioną niedzielę. Mowa o pokazie mody zorganizowanym w Kupcu Gorzowskim.
Będzie to pokaz organizowany po raz drugi w Kupcu Gorzowskim. Wystawiają jak zwykle firmy, które tutaj swoje siedziby mają w Kupcu Gorzowskim i chcemy w ten sposób Państwu pokazać ten potencjał, który tkwi w Kupcu Gorzowskim. Właśnie słyszę, że się zaczyna. Mamy masę atrakcji dodatkowych w postaci występów artystycznych, śpiewu, gry na skrzypcach, tańców romskich. No i oczywiście na zakończenie dzisiejszego pokazu mody przygotowaliśmy rozwiązanie konkursu dla klientów, w którym nasi klienci będą brali udział w losowaniu głównej nagrody tego konkursu, to znaczy urlopu dla dwóch osób w Tunezji lub w Egipcie.
Sklepy mieszczące się na terenie Kupca Gorzowskiego przekazały na potrzeby pokazu wszystko to, co miały najlepsze w swojej ofercie. Dla ich właścicieli była to dobra forma promocji.
Firma Sara chciała pokazać swój asortyment w postaci bielizny nocnej, damskiej. Pokazujemy na dzisiejszym pokazie szlafroki i piżamy. Jest to kolekcja jesienna i odpowiednia do pory i wieku również będzie.
Pokaz był inicjatywą właścicieli Kupca Gorzowskiego. Przedsięwzięcie współorganizowali właściciele sklepów mieszczących się na terenie pawilonu. Niektórzy z nich uczestniczyli w pokazie po raz pierwszy.
Głównie było pokazana kolekcja jesienno-zimowa, to znaczy płaszcze, swetry, dużo dżinsów, koszule, na wyjścia i nie tylko. Tak, nasz był pierwszy, aczkolwiek jest to nasz drugi pokaz w Kupcu Gorzowskim.
Pokazowi mody w Kupcu Gorzowskim towarzyszyły występy artystyczne. Kilka utworów zatańczył gorzowski zespół cygański. Wystąpił także tenor oraz dyrektor Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia Lech Serpina, który zagrał na skrzypcach.
Miałem dwa wyjścia, zagrałem między innymi Skrzypka na dachu, bo to jest bardzo popularne na całym świecie i tak troszeczkę takich rosyjsko-cygańskich romansów przy okazji. No i na koniec, żeby nie było to za nudne, była taka, jak ja mówię, polka amerykańska, czyli z muzyki country troszeczkę.
Różne kolekcje na wybiegu prezentowały modelki i modele ze Szczecina. Imprezę zorganizowano przy współpracy z Teatrem imienia Juliusza Osterwy oraz Radiem Plus.